Witajcie w kolejnym odcinku serii Moje lokomotywy. W dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać moje lokomotywy serii właśnie Szymka. Właśnie w poprzednim odcinku była właśnie Ania i Klara. Jak widzicie, nie muszę wam pokazać, bo widzieliście chyba ten odcinek. Jak nikt jeszcze nie zauważył, to kliknijcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków moich lokomotywek od Bogusławy Pietrzykowskiej. A my, ja nie przedłużam, już zaczynamy. Właśnie sobie właśnie Trackmaster. Mam Szymka z serii właśnie Trackmaster. Możecie go zobaczyć w dwóch filmach. Moje lokomotywy Tomek i Przyjaciele i w filmie właśnie Bohater Torów część pierwsza. Właśnie jeszcze nie nagrywałem część drugą, bo musiało mi to zająć 2 minuty, więc trochę będzie dużo części, czy dużo części właśnie. Uda się, ja w to wierzę. Okej, on jakoś nie jedzie, bo nie ma kormowodów. Dobra. Teraz właśnie będzie plastikowy. On nie ma twarzy. Biedny Szymek, nie ma twarzyczki. Nie ma twarzy. Też mam jeszcze z tego wagon. Ale piszczy. Fu. Dobra. Teraz będzie z serii Adventures. Właśnie. Zwinąłem od mojego kolegi. Zwinąłem właśnie. <laughs> To było nawet niezłe. Jestem niezłym draniem. Proszę. To sobie. Będę jeszcze właśnie pokazywał też Gabrysia. Zobaczcie. Będziecie mogli się doczekać od razu tego Gabrysia, że nie będę musiał pokazywać tego. Widzicie? Też on. Dobra, nie ten, tylko ten. Ten Adventures. Ja trochę nie lubię serii Adventures, bo tutaj są takie czarne koła i to mi się, i dla mnie to wygląda słabo. Słabo. Dobra. Teraz będzie właśnie Szymek serii Take and Play. O. Widzieliście wszystkie Szymki. W kolejnym odcinku będzie właśnie lokomotywa Sławek. Ale jego będę miał mało, więc to może zająć nam nawet 2 minutki. Dobra, trzymajcie się i narka!